Cześć, z tej strony Maciek. Ten odcinek jest wstępem do nowej serii o wirtualnym rzeźbieniu. Podczas kilku następnych epizodów dowiecie się, jak zacząć swoją przygodę z modelowaniem postaci oraz kształtów, jakie trudno uzyskać w Tinkercadzie czy innym programie typu CAD. Zaczynajmy! Czy zastanawialiście się, jak powstają postacie w grach komputerowych, takich jak Uncharted czy Call of Duty Mobile? Co sprawia, że Lara Croft 20 lat temu wyglądała tak, czyli jak zbiór trzech trójkątów na krzyż, a teraz trudno odróżnić model 3D od rzeczywistej osoby? W jaki sposób powstała szalona gromadka ze świata grzybów i kanałów? Czy może zastanawialiście się, ile poligonów ma lama z Fortnite'a albo blok z Minecrafta? Nie, nie, nie. Nie musisz być fanem gier komputerowych, żeby zacząć interesować się rzeźbieniem na ekranie. Możesz też być fanem filmów science fiction. A może zawsze nurtowało cię, jak powstają starożytne rasy w kolejnych filmach i serialach? Albo ciekawi was, jak Brad Pitt stał się staruszkiem, albo w jaki sposób odtworzono księżniczkę Leję na srebrnym ekranie w nowej odsłonie Gwiezdnych Wojen. Albo zastanawialiście się, jak wymodelować orka czy goblina z Władcy Pierścieni. A może Smauga, którego spotkał Bilbo za młodu? A może jesteście fanami Harry'ego Pottera i chcielibyście dowiedzieć się, jak stworzyć niesamowite stworzenie albo poczciwego zgredka. Coś dla fanów nietuzinkowej biżuterii też się znajdzie. Mogę się założyć, że część z Was zawsze chciała zaprojektować swoją customową biżuterię, odzwierciedlającą to, co Wam w duszy gra. Taką albo trochę bardziej szaloną. Jeżeli interesuje Cię przynajmniej jedna z tych rzeczy, to najbliższe wtorki będą dla Ciebie świętem, podczas którego będziesz mógł, mogła poznać kolejne sekrety Sculptrisa oraz nauczyć się, jak tworzyć wirtualne rzeźby. Pierścionki czy postacie do gier. Nie musicie zaznaczać w kalendarzu specjalnych dat. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał i będziecie śledzić kolejne odcinki. Do zobaczenia w kolejny wtorek.